Dzisiejsze pytanie: świecki bez misji kanonicznej. Co może? Posłuchajcie odpowiedzi. Co mogę bez misji kanonicznej w Kościele? To jest dzisiejsze krótkie pytanie. Dziękuję za nie. Pytanie jest proste i mógłbym na nie bardzo krótko odpowiedzieć. Możesz wszystko. Możesz wszystko. Możesz czynić dobro. Natomiast jest coś takiego w Kościele jak misja kanoniczna, którą daje się świeckim i ona zasadniczo jest do uczenia katechezy w szkole. Czyli proboszcz zgłasza się do Wydziału Katechetycznego o udzielenie misji i czy proboszcz, czy Wydział Katechetyczny Kurii udziela misji danemu katechecie. To są już regulacje, kto to robi w diecezjach, że ta osoba świecka może uczyć katechezy w szkole i na tej podstawie dyrektor zatrudnia osobę do uczenia katechezy. Czyli konkretna misja dla świeckich, i tak to funkcjonuje jako słowa misja kanoniczna dla świeckich, że mogą uczyć katechezy. Jest kilka diecezji, wydaje mi się, że poznańska, ale nie wiem jeszcze jakie, w których istnieje coś takiego jak katechista, który otrzymuje od biskupa misję. Katechista, który jest przeznaczony do ewangelizacji, uformowany w jakiejś szkole. U nas w diecezji czegoś takiego nie ma, nie było nigdy. I w większości diecezji w Polsce tego nie ma. Także to jest coś, co funkcjonuje. Jeżeli w jakiejś diecezji funkcjonuje, to super. Natomiast poza tym świeccy nie mają misji w kościele na papierze, że otrzymują od biskupa to, co ta osoba robi, to ja gwarantuję, że robi dobrze i że może robić. Tak to nie funkcjonuje. Zresztą żaden biskup nie będzie gwarantował coś za kogoś i tak gwarantuje za księży i muszą za to baty zbierać nieraz, bo księża są pod ich jurysdykcją, więc nikt nie będzie nastawiał głowy, że teraz biorę odpowiedzialność za jakiegoś świeckiego, którego nie znam, o którym może dobrze słyszę, dużo dobrego, ale go nie znam osobiście. Za to biorą odpowiedzialność proboszczowie. To są osoby z grupy, które ewangelizują, które głoszą. Na przykład tę serię pytania i odpowiedzi cały czas po drugiej stronie jest Rafał, którego... Rafał, podejdź do mnie na chwilkę, jeśli możesz, to będzie okazja, żeby tutaj... Rafał jest po drugiej stronie i on to cały czas nagrywa, ale Rafał na Piotrkowskiej ewangelizuje. Staje z gitarą, śpiewa, mówi do ludzi, zajmuje się trochę biednymi, ewangelizuje.
Ja jako proboszcz błogosławię Rafałowi, żeby to robił, ale on nie ma żadnej misji od biskupa, że teraz ksiądz biskup powiedział: Rafał, możesz to robić, super jesteś i tak dalej. Ani na papierze. Jestem przekonany, że gdyby ktoś się zapytał, czy to, co robi Rafał na Piotrkowskiej, że ewangelizuje i że głosi, i że mówi do ludzi i normalnie opowiada o Panu Bogu, daje świadectwo, a nawet jako lider wspólnoty jednej ze wspólnot powie: ty możesz, a ty nie możesz, skąd masz takie prawo, no podaj mi misję, no to idzie pismo, żeby misję teraz czy Rafał ma. No to będzie pismo, <laughs> że Rafał nie ma misji, no bo jej nie ma, biedak, no bo nie jest księdzem i nie zamierza, no, chociaż może byś był księdzem, to byś misję miał, no i co, no pomyśl, no to byłoby wtedy, wiesz, od razu sprawa załatwiona. Dobra, dzięki, sprawię, żeby się dalej nagrywało. Także tak wygląda sprawa z misją i tak funkcjonujemy. Więc ja jako proboszcz mówię: Rafał, możesz to robić, ja ci błogosławię. Jakby ktoś cię pytał, skąd jesteś, mów, że od tego proboszcza, z tej parafii i ja za ciebie gwarantuję, bo ja ciebie znam. I tyle. Na tym polega udzielanie misji w Kościele. I jak mamy tutaj na Sienkiewicza 60 w Łodzi bardzo dużo osób zaangażowanych, które prowadzą coś w Kościele, prowadzą rekolekcje dla młodzieży, jadą bez księdza, prowadzą warsztaty, pomagają w wyborze lidera. My jesteśmy tutaj w Łodzi, ekipy od nas, jesteśmy w około 20 miejscach każdego miesiąca. Każdy weekend jakiś mamy wyjazd, po kilka wyjazdów. I tu jadą 3 osoby, tam 2, tam 5. Cały czas gdzieś pomagamy. I misją tych osób jest to, że otrzymują ode mnie albo od dyrektora Mocnych w Duchu, czyli ojca Pawła, otrzymują misję do działania. Jak ktoś poprosi o papier, to go otrzymają od nas. Ale to nie jest misja w takim rozumieniu, jak misja katechety, która jest oficjalna, dekretem, przechodzi przez kurię i tak funkcjonuje Kościół. Taką ma budowę, więc domaganie się teraz, żeby Rafał wylegitymował się misją, no to może się wylegitymować pismem ode mnie, mogę nawet je nazwać misja, albo zatytułuję jak to chce, żeby to spełniło jego warunki, ale nie będzie to w rozumieniu dekretu czy misji, którą otrzymuje ksiądz do spowiadania, do głoszenia kazań, bo też muszę mieć misję od biskupa jako ksiądz, żeby móc to robić. To tyle, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie. Myślę, że je wyczerpałem, a jeśli nie, to dopisujcie w komentarzach i patrzcie, jak wy to rozumiecie, co o tym myślicie. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście i kolejne pytania w odcinku numer 200. Tam zadajemy, a link do tego odcinka macie w opisie filmu. Do zobaczenia z Bogiem.